Oddanych zostało prawie dwadzieścia dwa tysiące głosów na terenie całego województwa i Świnoujście do samego końca, do ostatnich minut wręcz głosowania toczyło zażartą walkę z drugim kandydatem, z Wałczem, z Mostem Kłosowskim, który, którego pokonało rzutem na taśmę trzydziestoma sześcioma głosami, zdobywając ten zaszczytny tytuł najbardziej romantycznego miejsca. Widać, sprzyjało Świnoujściu nie tylko głosowanie, ale również dzisiejsza pogoda, bo przywitała nas pięknym słońcem, piękną, piękną ekspozycją tego, tej Stawy Młyny i jest to świetne tło, żeby w tym momencie wręczyć panu prezydentowi, gospodarze, gospodarzowi miasta taką symboliczną statuetkę dla miejsca, które jest tym najbardziej romantycznym.
I jeszcze poprosimy o przecięcie.
To za chwilę. Panie prezydencie, proszę przyjąć taką symboliczną statuetkę.
Oddał serce.
I, i dowód.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękujemy za to wyróżnienie, ale to wyróżnienie to jest przede wszystkim zasługa internautów. I nie tylko tych ze Świnoujścia, którzy byli mobilizowani przez nasze portale świnoujskie, przez nasze wszystkie media, również przeze mnie. Do blisko dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć wszyscy oddawali te głosy i tak naprawdę, tak jak pan Heliński powiedział, ważyły się te losy do samego końca. Bardzo się cieszę, że Świnoujście wygrało, bo to jest wasza zasługa, ale myślę, że mimo wszystko musiałbym, musiałaby pani burmistrz Towalewska z Wałcza przyznać, gdyby przyjechała tutaj do nas, że to miejsce jest niepowtarzalne, że Most Kłosowski, chociaż jest naprawdę romantycznym miejscem, to jednak troszeczkę ustępuje. Nie tylko te trzydzieści sześć głosów, e, które spowodowały, że wygraliśmy ten plebiscyt, ale tą aurą, która, która jest tutaj w Świnoujściu i dzięki temu, że ludzie, którzy są w Świnoujściu, są ludźmi przede wszystkim uśmiechniętymi i życzliwymi. Szanowni Państwo, kiedy jeden z redaktorów telewizji pytał mnie, dlaczego warto oświadczać się przy stawie Młyny na naszym falochronie, powiedziałem, bo oświadczyny przy tej stawie Młyny, przy naszym świnoujskim wiatraku gwarantują, że związek jest stały i szczęśliwy. Myślę, że Państwo się ze mną zgodzicie. Dziękuję bardzo.
I przy okazji, przy okazji chciałbym Państwa tu obecnych zaprosić również do odwiedzenia innych romantycznych miejsc, które znalazły się w naszym plebiscycie. E, wszyscy zostali oczywiście zaproszeni do Świnoujścia jako tego wybranego, natomiast jest tych miejsc bardzo dużo na terenie naszego regionu i warto odwiedzać te miejsca, warto podróżować nie tak daleko, czasem w okolicy jest coś niesamowitego, o czym nie zawsze wiemy. A teraz, żeby jeszcze nadać tej uroczystości odpowiedniej oprawy, poproszę pana prezydenta, żebyśmy razem przecięli taką wstęgę, która dzisiaj ma postać czerwonego boa, niejako otwierając ten dywan wiodący w kierunku Stawy Młyny, najbardziej romantycznego miejsca.
Marek.
Uwaga, wręczam nożyce.
Proszę bardzo, panie prezydencie.
Możecie z drugiej strony?
No dobra. No.
Halo, halo, halo.
Ale co?
Nie, nie będzie to jakoś... Zapraszamy do pamiątkowych zdjęć, proszę bardzo.
Proszę Państwa!
Brawo! Brawo!
Ktoś mnie pokochał, świat nagle zawirował, bo ktoś mnie pokochał na dobre i na złe. Bezskutek nie mam na głowę, bo ktoś pokochał mnie.
Wszyscy gotowi? Jedziemy na trzy, cztery. Dobra, dzięki. Poszło.